Dobra, okej, dobra. Idziemy z, z porównaniem taryf G jedenaście z G dwanaście, październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Słuchajcie, materiał jest czysto dydaktyczny, tylko nie ma na celu nikogo, żadnej taryf faworyzowania. To jest, to jest mój przykład. Na moim przykładzie teoria plus praktyka, jak to u mnie wygląda. Każdy podejmie sobie decyzję, czy, czy chce przejść na swoją taryfę, czy G jedenaście jest zakochany i tylko w niej, czy w G dwanaście, czy w weekendówce. Yy, ile ludzie, tyle opinii. Ja to przekazuję na swoim przykładzie, więc nie mam, tak powiem, nie chcę tutaj nikogo urazić. Jeżeli macie ochotę, oglądajcie, dzielmy się swoimi uwagami i, i już wynośmy coś dla siebie w tym wszystkim. Słuchajcie, październik. Październik, nie wiem czemu ile tutaj trzydziesty wpisałem, głupoty wpisałem, oczywiście od pierwszego października. Od pierwszego października stan licznika na początku miesiąca w droższej taryfie i stan licznika na początku miesiąca w tańszej taryfie. No i standardowo na koniec miesiąca te liczniki są spisane. Daje mi to, że w, zużyłem w droższej taryfie sześćset osiemdziesiąt dwa kilowatogodziny, natomiast w tańszej czterysta pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin.
Jaka duża pajęczyna!
Cena nie ulega zmian, zmianie nic, nie dostałem żadnej podwyżki, nic.
Kto na niej mieszka?
Zresztą jestem prosumentem, więc raz w roku będzie to przychodziło. Więc łącznie zużyłem w tysiąc sto czterdzieści kilowatogodzin w ciągu miesiąca z sieci, pobranej z sieci.
Pająk.
Łącznie dało to kwotę sześćset dwadzieścia sześć złotych.
Jaki ładny kwiatek!
Słuchajcie, gdybym tą samą ilość pobrał w taryfie G jedenaście, musiałbym zapłacić sześćset osiemdziesiąt cztery złote, więc te pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt to są realne zyski, które, które, yy, które dała nam taryfa G dwanaście.
Kto za nim jest? Motyl.
Yy, I żeby tu nie było, nie, nie o to mi chodzi, że pięćdziesiąt złotych zaoszczędziłem w ciągu miesiąca, bo dzisiaj pięćdziesiąt złotych to, to w sumie jeszcze nawet, nawet pizzy nie zamówisz dobrej, yy, dużej pizzy, no może, no może zamówisz dobrą pizzę, ale mm, z dowozem, no coś z dodatkami, no nie, no nie, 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 nie idźmy w tym kierunku.
Jaki trzęsący się ul. Kto jeszcze mieszka? Pszczoła.
To jest tylko na celu gdzieś tam dla, dla yy, takiego doświadczenia, trochę zabawy yy, i, i dlatego tak to wygląda.
Jakie duże mrowisko.
Yy, więc yy, rzeczywisty zysk na, na samej taryfie, w moim przypadku, słuchajcie, pięćdziesiąt osiem złotych.
Kto jeszcze mieszka?
Słuchajcie, własna konsumpcja, czyli dwieście trzydzieści osiem kilowatogodzin bezpośrednio pobrałem z, z instalacji, z foto, więc tak naprawdę jeszcze sto dwadzieścia osiem złotych
Mrówka. Jaki zielony liść.
to jest, to jest koszt pobrania bezpośrednio z instalacji, więc łącznie tak naprawdę zużyłem moje gospodarstwo domowe w ciągu miesiąca tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin, co daje koszt siedemset pięćdziesiąt cztery złote.
Kto za nim jest? Biedronka.
Tyle bym musiał zapłacić za prąd, gdybym nie miał instalacji fotowoltaicznej. E, Dosyć sporo, ale, ale zobaczycie, dlaczego tak jest. Yy, zimą podejrzewam, że będzie jeszcze więcej. Yy, na pewno w przyszłym miesiącu, w listopadzie też będzie więcej, z tego względu, że serwerownię rozbudowałem, więc, yy, więc tego prądu będzie sama serwerownia około tysiąc kilowatogodzin miesięcznie pobierała. Plus dom, no więc będzie, więc, więc dlatego u mnie to się wszystko gdzieś tam inaczej może rozkładać. Mm, I już. Słuchajcie, rekuperacja w ciągu miesiąca sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin, czyli koszt, koszt działania rekuperacji trzydzieści sześć złotych. Pompa ciepła, o tym mówiłem w osobnym filmiku. <laughs> Synek yy, krzyczy, jesz. Yy, trzysta dziewięćdziesiąt jeden kilowatogodzin, co daje sto, około sto dwadzieścia jeden złotych. Dla, tylko jeszcze sprawdzę, tak, to jest przy założeniu, żeby pompa mi pracowała w taryfie tylko tańszej. Już nie wracam do... O, czekajcie, już nie wracam do tematu, yy, słuchajcie, yy, tego rozliczenia, bo to jest, mówię, to jest tylko teoria, jakieś tam założenia, żeby to, i, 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 i już. Mm, dobra, terrarium yy, czterdzieści cztery kilowatogodziny, to jest trzydzieści, dwadzieścia osiem złotych. Serwerownia pięćset sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin, co mi daje koszt trzysta pięć złotych. No i reszta domu, yy, czyli takie sprawy bytowe, dwieście sześćdziesiąt cztery złote. Myślę, że, że to jest super wynik. Dla przypomnienia, że dom mam w pełni, w pełni elektryczny. Co, co, co mam na myśli? Mam własne ujęcie wody, więc hydrofor, jest potrzebna woda, pompa ciepła, ogrzewanie domu, ogrzewanie C W U, plus do tego indukcje, piekarniki, no pralki, to co, to co większość z nas, a może i wszyscy mają, więc nie ma prądu, to nie, nie otworzę rolet, woda mi w kranie nie poleci, nie zagrzeję tej wody, nie ugotuję jedzenia, więc, więc to, to, to mam na myśli, więc dwieście sześćdziesiąt cztery złote super, myślę, że tutaj fajny, fajny wynik. I teraz, już momencik, słuchajcie, bo tutaj synkowi bajki włączyłem. Okej, dobra, i słuchajcie, tutaj mam realny zysk z taryfy G dwanaście. To jest naprawdę rzeczywisty, więc w ciągu roku czterysta dwadzieścia sześć złotych zaoszczędziłem. I słuchajcie, nie jestem tu rodziną, nie jesteśmy rodziną nietoperzy, że po nocach gotujemy, pierzemy, yy, nie wiem, yy, prasujemy i tak dalej. Normalnie funkcjonujemy, więc, yy, więc to, to, to nic nie ma do rzeczy, że, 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 że jest drożej, bo rekompensują to urządzenia, które pracują w tańszych taryfach, więc, więc no nie, no to tutaj to nawet powiem wam, że, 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 że no nie wiem, jak to wam wytłumaczyć. To po prostu powiedzmy, że przy okazji, o, bateryjka słaba, momencik.
Dobra, szybciutko, bo zostało mało baterii, a nie mam ładowarki, więc czterysta dwadzieścia sześć złotych. Z teorii pompa powinna mi zaoszczędzić pięćset sześćdziesiąt osiem złotych, a z, z rzeczywistych czterysta dwadzieścia sześć, czyli zobaczcie, że to jest sto czterdzieści złotych różnicy, więc tak naprawdę tutaj mógłbym powiedzieć, że to plus sto czterdzieści złotych, czyli tam będzie dwa tysiące sto czterdzieści, tak? dwa tysiące sto czterdzieści to jest mój, a dobra, yy, to jest mój yy, realny yy, koszt ogrzania wody i cie-, yy, ogrzania domu i ciepłej wody. Pamiętajcie, proszę Was, że nie mam domu ocieplonego i z tą ciepłą wodą użytkową, z tą ciepłą wodą użytkową jest, jest, yy, dalej, dalej ćwiczę ten temat i, i może faktycznie przez kilka miesięcy przegrzewałem po prostu niepotrzebnie. Dzięki uprzejmości, uwadze jednego ze słuchaczy po prostu yy, przestawiłem teraz temperatury, ale, ale o tym w innym filmiku będzie. Słuchajcie, wracam. Yy, rzeczywisty zysk czterysta dwadzieścia sześć złotych na korzyść G dwanaście. W związku z tym, że zamontowałem panele, no to rzeczywiście już zaoszczędziłem tysiąc złotych, a to jest teoria z pompy ciepła. W ciągu, w ciągu tych wszystkich miesięcy, zobaczcie, w październiku już zużyłem tysiąc sto czterdzieści kilowatogodzin. Yy, przepraszam, yy, z licznika, to są wartości z licznika, czyli, o, zaraz się rozładuje, więc pięćset trzydzieści osiem. Jeżeli chodzi o zużycie z, z, z instalacją, czyli licznik plus, y, instalacja, no to tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem, takie mam zużycie, czyli tyle w ciągu roku. Y, I już. Słuchajcie, nie, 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 tego muszę kończyć, bo <laughs> mam słabą baterię. Jakbyście mieli jakieś pytania czy coś, to, to zachęcam. Słuchajcie, ja nie jestem żadnym przedstawicielem handlowym, nie faworyzuję niczego, żadnych sieci, urządzeń i tak dalej. Mówię po prostu to w celach tylko wyłącznie dla fanu swojego troszeczkę i, i, i żeby coś więcej wyciągnąć, trochę mieć pojęcie o, o tych wszystkich urządzeniach i żeby po, we mgle się tak nie poruszać. To wszystko, zapraszam do, za miesiąc, postaram się trochę szybciej zamieszczać te filmiki. Trzymajcie się, hej!